Dobry wieczór, jest piątek 28 czerwca, Rafał Woźniak. Zapraszam na ostatnie w tym tygodniu, a zarazem ostatnie przed przerwą techniczną wydanie programu lokalnego. A oto niektóre tematy na dziś. Radni ocenili realizację budżetu miasta.
Nie jest to kraina mlekiem i miodem płynąca. Miasto raczej jest postrzegane jako szare i niedoinwestowane.
Oraz strażak ze Zgierza jednym z najsilniejszych.
Pierwsza konkurencja polegała na rozciągnięciu na 80 metrów dwóch linii gaśniczych W75 gumowych.
Na początku czerwca w Niemczech odbyły się Mistrzostwa Europy o tytuł najtwardszego strażaka. W zawodach uczestniczyły reprezentacje z kilkudziesięciu państw, m.in. Czech, Danii, Estonii, Portugalii, Wielkiej Brytanii, jak również z Polski. Drużyna naszych rodaków spisała się znakomicie.
Zawodnicy startują w czterech konkurencjach w pełnym stroju bojowym, butach, kasku. Tym samym na 15. piętro szpitala w Niemczech musieli wbiec ze stalową butlą na plecach. Poza tym przeciągają na dystansie kilkudziesięciu metrów manekina. Młotem przesuwają stalową sztabę.
Pierwsza konkurencja polegała na rozciągnięciu na 80 metrów dwóch linii gaśniczych W75 gumowych oraz zwinięcie dwóch odcinków też W75 w jeden krąg na ziemi. W butli oraz z podpiętą maską w całym umundurowaniu strażackim, takim jak wchodzimy do pożaru.
Natomiast strażak ze Zgierza Łukasz Kotarski jest drugi w Europie w zawodach strażackich strongmanów w swojej kategorii wiekowej.
Rzeczywiście on tam odnosi sukcesy na arenie międzynarodowej, rozsławiając tutaj nie tylko Polskę, powiat zgierski, ale przede wszystkim zawód strażaka, tak? Jest to dla nas bardzo zadowalające, że mamy takiego strażaka wśród naszej załogi. Wpływa to również pozytywnie na innych kolegów tutaj ze zmiany służbowej całej jednostki, bo również biorą udział w tych przygotowaniach, chcą mu dorównać i to cieszy, bo sprawność fizyczna u strażaków jest jak najbardziej istotna i ważna i przekłada się później na bezpośrednie prowadzenie działań ratowniczo-gaśniczych.
Jak podkreśla młodszy ogniomistrz, ten sport jak żaden inny przydaje się w codziennych akcjach.
Taka odskocznia po godzinach tak naprawdę, no bo jeżeli da się między wyjazdami coś potrenować, no to też to robimy, ale zazwyczaj trenujemy po godzinach w swoim czasie wolnym. Ale no jest to też przygotowanie do służby, tak? No ponieważ no musimy być sprawni jako strażacy do każdych działań, więc to też przygotujemy się do pracy, jest nam to też później potrzebne w każdych działaniach. Nie boimy się później o naszą kondycję, że gdzieś tam nam czegoś zabraknie, czy wbiegnięcia na wieżowiec, czy gdzieś tam wniesienia jakąś osobę poszkodowaną.
Do zmagań o tytuł Mistrzów Europy przystąpiły 34 zespoły złożone z 4 zawodników.
Drużynowo z kolegami z kadry Polski, która powołała Komenda Główna, zdobyliśmy trzecie miejsce. Nie obroniliśmy tytułu z zeszłego roku, w tamtym roku zdobyliśmy Mistrza Europy, w tym roku nie udało się. Brakło nam jednej sekundy do srebra.
Polskich strażaków zagrzewali do boju mieszkający tam na stałe nasi rodacy, którzy podkreślali doskonałą sprawność i waleczność naszych zawodników. Od lat tego rodzaju dyscyplinę propagują Niemcy, którzy zapraszają do siebie reprezentacje krajowe na Mistrzostwa Europy. W Polsce co roku strażacy rywalizują ze sobą w Toruniu i tam na podstawie wyników sportowych wybierana jest kadra kraju.
Uchwalenie budżetu miejskiego zawsze budzi wiele emocji. W czwartek odbyła się ostatnia przed wakacjami sesja Rady Miasta. Niespodzianki nie było. Prezydent otrzymał absolutorium od Rady Miasta Zgierza. Jednak radni w głosowaniu nie byli jednomyślni. Główne zarzuty, jakie zostały sformułowane wobec prezydenta, to m.in. niska kwota na inwestycje.
Podczas posiedzenia, podobnie jak radni w innych miejscowościach, podjęli uchwałę w sprawie wotum zaufania i absolutorium dla prezydenta. W swoim wystąpieniu Przemysław Staniszewski mówił, że udało się wykonać budżet w maksymalnie możliwym zakresie. Szczególnie prezydent chciał podkreślić, że poprzedni rok obfitował w rekordowe inwestycje.
Bo przede wszystkim uzyskaliśmy wolne środki finansowe, które nam pozwoliły na po pierwsze spłatę zobowiązań, wykreowanie środków na realizację kluczowych inwestycji dla budżetu roku 2019. Tak więc podsumowanie roku 2018 jest bardzo pozytywne, z dużą skalą inwestycji na poziomie 50 milionów złotych. To pokazuje, jak miasto w ostatnim czasie rzeczywiście się rozwija i to skwitowanie roku 18 tak naprawdę podziału dwóch kadencji, końca poprzedniej kadencji samorządu, jak i również kadencji bieżącej rozpoczętej, daje możliwości realizacji nowych przedsięwzięć w nowym 2019 roku. W tym roku realizujemy tą wizję przedsięwzięć inwestycyjnych, którą zaplanowaliśmy i to jest kluczowe.
Przed głosowaniem prezydent poinformował radnych o realizacji budżetu, a następnie odbyła się dyskusja oraz prezentacja stanowisk klubów radnych. Radny Krzysztof Karasiński w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej mówił o znikomej ilości kompleksowych remontów. Jego zdaniem to powoduje, że Zgierz nadal wygląda szaro.
Rozmawialiśmy, sami debatowaliśmy na temat stanu miasta, to co przedstawił nam prezydent i to co my widzimy, to co słyszymy od mieszkańców. Ogólnie rzecz powiem, nie jest to kraina mlekiem miodem płynąca. Miasto raczej jest postrzegane jako szare i niedoinwestowane. Stąd też nasza opinia nie będzie pozytywna. Inwestycje miejskie, które są, mamy przykłady wykonywane bez odpowiedniego nadzoru. Przykładem jest na przykład ulica Solna.
Zdecydowaną większością głosów podczas wczorajszej sesji radni udzielili absolutorium dla prezydenta miasta Zgierza Przemysława Staniszewskiego. W głosowaniu za udzieleniem absolutorium było 14 radnych, przeciw 5, a 2 wstrzymało się od głosu. Prezydent otrzymał również wotum zaufania od radnych. W nadchodzącym roku szkolnym naukę w szkołach średnich rozpocznie o kilkaset tysięcy uczniów więcej niż w 2018-2019. O miejsca w placówkach będą się bowiem starać zarówno absolwenci gimnazjów, jak i szkół podstawowych. W Zgierzu dyrektorzy zapewniają, że nie zabraknie miejsc dla uczniów rozpoczynających naukę w liceach i technikach.
W roku szkolnym 2019-2020 naukę w szkołach ponadgimnazjalnych rozpocznie podwójny rocznik, na który składają się uczniowie ostatniej już klasy wygaszonych gimnazjów i absolwenci szkół podstawowych. Na przyjęcie wszystkich uczniów opuszczających podstawówki i gimnazja przygotowane jest Liceum Ogólnokształcące imienia Romualda Traugutta w Zgierzu.
Trwały rozmowy z prezydentem miasta Zgierza, z naczelnikiem oświaty, którzy dokonali takich, a nie innych decyzji dotyczących naboru w Traugutcie. I chcę zapewnić Państwa, że w naszym mieście, w naszej szkole, dzięki włodarzom mamy sytuację taką, że w Traugutcie nadal mamy nabór do 4 klas po gimnazjum, czyli taki sam zostaje, nic nie jest zmniejszone, nic nie jest zwiększone, taki sam nabór jak w latach poprzednich. Dodatkowo 5 klas po szkole ponadpodstawowej dla tych dzieci, które kończą 8. klasę.
Rodzice i uczniowie obawiają się jednak, że szkoły nie będą miały miejsca dla podwójnego rocznika i uczniom będzie groziła dwuzmianowość, czyli rozpoczynanie lekcji dopiero po południu.
Lekcje będą odbywały się nie w nocy, jak tutaj rodzice pytają się, tylko będą trwały normalnie od godziny 8 do godziny 15:30. Są w zasadzie teraz jesteśmy w trakcie przygotowywania kolejnych sal lekcyjnych i tak jak mówię, nie ma żadnej obawy, jesteśmy przygotowani na to, ale tak jak mówię, no, wynika to z sytuacji i z tego, że to było wcześniej przygotowane.
Listy kandydatów przyjętych i nieprzyjętych w szkołach będą opublikowane 17 lipca. Ostatni weekend czerwca zapowiada się niezwykle interesująco. Nie lada gratka czeka fanów kina, coś dla siebie znajdą również miłośnicy muzyki. Zapraszam na porcję informacji kulturalnych przygotowanych przez Emilę Okupską i jej gości.
Koncerty, warsztaty to wszystko w ramach festiwalu Gitary Basowej. I więcej o wydarzeniu opowie nam Michał Pietrzak z Miejskiego Ośrodka Kultury.
Już w tą sobotę, 29 czerwca, zaczynamy festiwal. Będą, tak jak powiedziałaś, warsztaty, będą muzycy, basiści z całego kraju. W sobotę pierwszego dnia Tomek Krzemiński z Torunia, uliczny taki muzyk grający na kontrabasie, śpiewający, gwiżdżący. Poprowadzi warsztaty właśnie też na temat tego, co robi tak naprawdę, jak się utrzymuje z grania na ulicy. Do tego później warsztaty Marcina Pendowskiego, również zagra koncert. Drugiego dnia Łukasz Gorczyca też z koncertem i z warsztatami. Tomasz Grabowy A do tego jeszcze panel o stoarcie, przy okazji kącik lutniczy. Będzie można skonsultować się, jak tam gitary się mają, czy wszystko jest z nimi w porządku. I do tego jeszcze tak samo przez cały czas sprzęty muzyczne różnych firm, też polskich i zagranicznych, do obejrzenia na miejscu.
Przed nami kolejny seans cyklu Malinówka. Więcej o wydarzeniu opowie nam Michał Falk z Urzędu Miasta Zgierza.
Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami przenosimy nasze kino plenerowe Malinówka do Parku Kulturowego Miasto Tkaczy. Już 29 czerwca wyświetlimy film, który był polskim kandydatem do Oscara, Zimna wojna w reżyserii Pawła Pawlikowskiego. Rozpocznie się o godzinie 21:30, ale już teraz zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na godzinę 20 do Parku Kulturowego Miasto Tkaczy, gdzie będzie można skorzystać z pobliskiej kafejki Bistro u Tkaczy czy oferty gastronomicznej hostelu Folkier. Myślę, że będzie to ciekawe i fajne wydarzenie w ten gorący wieczór.
I od tej pory każdy seans będzie odbywał się właśnie w tym miejscu.
Od tej pory co 2 tygodnie spotykamy się w Parku Kulturowym Miasto Tkaczy. Tutaj na dziedzińcu zapewniamy wszystkim leżaki, miejsca do siedzenia, fajną atmosferę, dobre nagłośnienie, wielkoformatowy obraz. Widzimy się co 2 tygodnie. Ostatni seans, który planujemy, odbędzie się w ramach pikniku Łączymy Pokolenia, który odbędzie się pod koniec sierpnia.
Nie, no można, zawsze można coś zorganizować, prawda? Także to nie jest tak, że trzeba gdzieś tam w jakimś hotelu, nie wiadomo jakim, czy gdzieś tam mieszkać. Można sobie wynająć jakiś pokój, mieszkanie, czy domek gdzieś tam.
Jestem, proszę pana, już po wakacjach.
To gdzie pan był?
We Włoszech.
A teraz pogoda u nas jak we Włoszech?
Powiedziałbym, że jest nawet cieplej.
Budżetowo spędzić wakacje, jakieś pomysły, miejsca, gdzie można dużo nie wydać, a fajnie spędzić?
To znaczy ja akurat jadę z moimi koleżankami do domku mojej cioci w Zakopanem, więc no darmowy, no tak, jest nocleg zapewniony i może jeszcze we wrześniu coś z siostrą byśmy pojechały gdzieś jakieś last minute czy coś tam.
Zdecydowanie dużo wyjazdów, tylko takich bardziej jedno-dwudniowych w sierpniu.
Aha.
Tak.
Po Polsce?
Raczej tak. Tak kameralnie z dziećmi na wszelki wypadek, jak jakieś miały być rewolucje w trakcie podróży.
To bardziej domek, kemping? Jak to?
Jeszcze nie mamy sprecyzowanych planów.
Polskie morze jest drogie, czy nawet lepiej wyjechać czasem właśnie za granicę, jest podobna cena?
O, to bardzo trudne pytanie, dlatego że ja akurat, jeżeli chodzi o Teneryfę, razem z grupą ludzi pojechałam i płaciłam dokładnie tyle samo za apartament, co bym zapłaciła w Polsce. Także można wycelować, tylko że przelot trzeba dolecieć. No.
Na spontanie gdzieś pojechać.
No i nie wiem.
Mówi pani autostopem na przykład?
Autostopem to zawsze jest jakaś fajna przygoda na pewno. No i zawsze wychodzi taniej niż zaplanowane wakacje.
A ma pani już jakieś plany?
Ja właśnie planuję autostopem gdzieś pojechać.
Nie będą pilnowane dzieci.
Ja w czerwcu nad morze do Gdańska jadę. Do kuzynki, bo tam mieszka i ja tam do nich jeżdżę, także jest wszystko, tak jest.
Wyż z nad zachodniej części Europy, z niżem z nad Rosji skierował do Polski chłodniejsze powietrze. Upały przypomną nam się jednak już w niedzielę. W ten jeden dzień ponownie temperatura dobije do 34 stopni. Zapraszam na prognozę pogody. Jutro na niebie sporo chmur. Od czasu do czasu możemy spodziewać się słońca. Termometry mogą pokazać maksymalnie do 29 stopni Celsjusza. W niedzielę meteorolodzy zapowiadają jeszcze wyższe temperatury, bo do 34 kresek. W poniedziałek chłodniej, lecz nie powinno padać. Słupki rtęci wskażą nie więcej niż 28 stopni. Warunki biometeorologiczne będą na ogół niekorzystne. Ciśnienie będzie rosnąć. W poniedziałek wyniesie 1013 hektopaskali. I to wszystko w ostatnim przed wakacjami serwisie informacyjnym. Ja natomiast już zapraszam na wydanie 1 sierpnia. Mam nadzieję, że stęsknicie się Państwo równo za mną, co ja za Wami. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.
Dzień dobry. Zapraszam do kolejnego wydania serwisu Zgierska Przestrzeń. Program ten ukazuje się co 2 tygodnie i opowiada o najważniejszych sprawach dotyczących mieszkańców Zgierza. Ostatnie przedwakacyjne posiedzenie Rady Miasta Zgierza za nami. Jednym z najważniejszych wydarzeń było przyjęcie raportu o stanie miasta. Poprzedziła je dyskusja z udziałem mieszkańców. Sesję rozpoczął jednak temat składowiska odpadów poprzemysłowych na terenie byłych zakładów Boruta oraz plany władz Zgierza w zaistniałej ostatnio sytuacji. Przypomnijmy, kilka dni temu miało dojść do przejęcia nieruchomości przez miasto, ale do tego nie doszło, bo na spotkaniu niespodziewanie pojawił się jedyny udziałowiec spółki Ekoboruta, który nie zgodził się na oddanie najbardziej niebezpiecznej części składowiska i zażądał m.in. zwolnienia go z długów.
Dzisiaj mamy sytuację, w której to dotychczasowy likwidator, a przede wszystkim wspólnik jedyny spółki Ekoboruta, stawia nas niejako pod ścianą, próbuje nas mobilizować do tego, żeby umorzyć spółce wszelkie zobowiązania, zarówno po stronie miasta, jak i po stronie Skarbu Państwa, doprowadzając wtedy dopiero do przekazania nam terenu.
Prezydent Staniszewski podkreśla, że nie ma zgody na przejęcie terenu wraz z długami, którymi pośrednio zostaliby obciążeni mieszkańcy Zgierza.
My od jasno od początku powtarzam, że możemy przejąć ten teren jako wolny od obciążeń, ale dokonany w formie naturalnego przekazania przez dotychczasowego dysponenta i przez właściciela. To jest jedyna prawidłowa droga postępowania.
Kwestia składowiska odpadów i ochrony środowiska wróciła podczas dyskusji z udziałem mieszkańców i radnych na temat raportu o stanie miasta, pierwszego tego rodzaju dokumentu, do przedstawienia którego są zobowiązane gminy. Uwagi dotyczyły również realizacji budżetu obywatelskiego, innych działań na rzecz ochrony środowiska, ale też prowadzenia kontroli oraz skuteczności egzekucji mandatów i wierzytelności czy zachowania porządku w mieście. Kolejne posiedzenie Rady Miasta po wakacjach.
Zgierscy uczniowie i nauczyciele rozpoczęli wakacje. Dla niektórych to czas leniuchowania, dla innych wzmożonej aktywności. Jakie będą? To zależy od nas samych. Z pewnością jednak ostatnie tygodnie roku szkolnego były pełne wyzwań, a kolejne pojawią się we wrześniu. Z całą pewnością nowy rok szkolny nie będzie taki sam jak poprzednie, a to chociażby z powodu dobiegającej końca reformy edukacji. We wrześniu do klas pierwszych szkół ponadpodstawowych trafią podwójne roczniki ósmoklasistów i absolwentów trzecich klas wygaszanych gimnazjów. Dyrektor Traugutta zapewnia jednak, że miejskie liceum jest przygotowane na tę wyjątkową sytuację.
Lekcje będą odbywały się nie w nocy, jak tutaj rodzice pytają się, tylko będą trwały normalnie od godziny 8 do godziny 15:30.
Zgierski Traugutt oprócz czterech klas dla absolwentów gimnazjów przygotował miejsca w pięciu dodatkowych oddziałach dla ósmoklasistów. A tymczasem od 19 czerwca trwają wakacje. Słońce pojawiło się jak na zamówienie. Zapytaliśmy zatem młodzież o ich plany na lato.
No, jadę na obóz żeglarski i jadę z rodzicami na wakacje nad morze.
Żeby ze znajomymi na przykład pociągiem gdzieś pojechać na przykład do Gdańska, do Wrocławia, tak sobie popodróżować tak na spontanicznie.
Moje wymarzone wakacje to na pewno byłoby odpocząć teraz od szkoły, a potem się przygotować do olimpiady, no, gdzie będę miał zamiar brać udział.
Jakoś aktywnie spędzić te wakacje. Ja też jeżdżę na deskorolce, to wyjazdy na różne zawody i najlepiej wygrać się.
Nie pozostaje nic innego, jak wszystkim życzyć udanych wakacji i dużo słonecznych dni. Gratka dla miłośników kolarstwa na najwyższym zawodowym poziomie. W środę 3 lipca w Zgierzu odbędzie się start drugiego etapu 30. Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego Solidarności i Olimpijczyków. Kierowcy i pasażerowie komunikacji miejskiej w godzinach od 11 do 15 muszą liczyć się z czasowymi trudnościami na trasie przejazdu peletonu. Zawodnicy wyruszą z Parku Miejskiego i pojadą ulicami Piątkowską, Piłsudskiego, 1 Maja do Placu Kilińskiego, a potem długą Aleją Armii Krajowej i znów Piątkowską w stronę Kutna. Trasa przejazdu prowadzi przez Ozorków, Łęczycę, Piątek i Żychlin. Łącznie tego dnia zawodnicy pokonają 154 km odcinka głównego oraz 2,5 km rundy honorowej ulicami Zgierza. W imprezie weźmie udział ponad setka kolarzy, w tym członkowie wszystkich polskich ekip zawodowych oraz reprezentacja narodowa. Wyścigom zawodowców towarzyszyć będzie amatorska rywalizacja najmłodszych adeptów kolarstwa. Szczegóły na internetowej stronie wyścigu oraz na facebookowym profilu tego sportowego wydarzenia. Urząd Miasta Zgierza zaprasza wszystkich miłośników przyrody i fotografii do udziału w konkursie Zgierskie Drzewo Roku. Zasady są proste. Trzeba zrobić maksymalnie 3 zdjęcia najpiękniejszemu naszym zdaniem drzewu, które rośnie na terenie miasta. Następnie przesłać je do urzędu.
Na przekazanie fotografii w formie elektronicznej mamy czas do końca lipca. Można je wysyłać mailowo pod adres gok@umz.zgierz.pl lub dostarczyć na dowolnym nośniku do Urzędu Miasta Zgierza przy placu Jana Pawła II do pokoju nr 16. Trzeba pamiętać o wypełnieniu formularza zgłoszeniowego. Nagrodami w konkursie jest atrakcyjny sprzęt sportowo-turystyczny i elektroniczny. Regulamin i szczegóły zabawy można znaleźć w internecie na stronie miasta www.miasto.zgierz.pl. Konkurs realizowany jest dzięki dofinansowaniu ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. W sobotę 13 lipca na dworzec kolejowy w Zgierzu, podobnie jak miało to miejsce w zeszłym roku, wjedzie pociąg Tkacz. W składzie ciągniętym przez zabytkowy parowóz znajdzie się również kultowy wagon Wars. Pociąg przywiezie z Łodzi Kaliskiej grupę turystów, którzy obejrzą nasze miasto, a w tym czasie skład pod nazwą Tkaczka zawiezie chętnych ze Zgierza do Strykowa i z powrotem. Taka podróż to doskonała okazja do zrobienia pamiątkowego zdjęcia. Dla wielu z nas pretekst do wspomnień, ale też szansa przybliżenia najmłodszym mieszkańcom historii kolei. Przyjazd pociągu zaplanowany został mniej więcej na godzinę 18, choć są możliwe opóźnienia. Zainteresowanych zdobyciem bezpłatnych wejściówek na przejazd pociągiem Tkaczka zachęcamy do śledzenia facebookowego profilu Miasto Zgierz. I to wszystko na dziś. Zapraszam na kolejne wydanie już za 2 tygodnie. Do zobaczenia.